Podróże zawsze mnie fascynowały. Wszystko jedno gdzie, ale odkrycie czegoś nowego w znanych nawet miejscach. Mieszkam w Czerwonaku na Dziewiczej Górze i ciągle zachwycam się widokiem z okna. To jest ciągle powtarzający się obraz. I chciałam również to utrwalić, nie tylko ten obraz z okna, ale tam, gdzie byłam, dlatego że nikt nie poprawi natury. Natura jest najlepszym artystą, największym artystą i zatrzymać to, co w danym momencie w tej naturze jest ciekawe, dołączając do tego tło architektury ciekawej, artystycznej, jest dla mnie bardzo ważne. Staram się to robić, jest to moje hobby. Nie uważam się za artystkę skończoną, ale tak jak pani prezes powiedziała, jestem psychologiem i trochę inaczej odczuwam. Odczuwam po prostu nie to jak państwo, tylko może inaczej niż każdy normalnie przechodzeń czy turysta. Lubię grę świateł. To jest teatr ciągle powtarzający się, właśnie te rysunki światło cieniem.
Prostu jestem zdania, że obraz powinien mówić sam. I tyle. Dziękuję bardzo.
Pan Andrzej upoważnił mnie do odczytania fragmentów z katalogu, które są jego autorskimi słowami. Przywołując określenie sztuki Claude'a Lévi-Straussa, bardzo przydatne w odniesieniu do fotografii, który stwierdził, iż sytuuje się ona w pół drogi między reprodukcją, imitacją, kopią, a znakiem przedmiotu. Chciałbym, aby moje prace lokowały się blisko drugiego bieguna, aby jako metaforyczne i symboliczne otwierały odbiorcę na przeżycia duchowe.